Cześć wszystkim, Tomek z longboardy kropka p l. Mam dzisiaj dla Was dechę ze stajni Riviera. Jest to deska Los Muertos Sunset Drop. Decha zaprojektowana, grafika została przez Tima Clarka. Świetna grafika, naprawdę właśnie podkreślałem w tych dechach, dużo lepiej ona wygląda na żywo niż na zdjęciach. Na zdjęciach nie jest aż tak okazała, jak naprawdę na, na, na żywo wygląda. Mm, wszystko nanoszone termotransferem, na maksa wytrzymałe, możecie być pewni, że wam się po prostu nie pozdziera. Te jasne punkty wszystkie to po prostu jest prześwitujący mm, klon, właśnie z klonu jest wykonana ta deska. Decha montowana może być w dropie lub w topie, wszystko zależy, jak właściwie wam się podoba. Posiada ona długie, fajne nozy, dzięki czemu można na niej trzaskać szowity lub podstawowe triki robić. Na górze fajny grip, dość, dość szorstki, ale niezbyt szorstki, powiedzmy pomiędzy, z fajnym logiem Riviera Skateboards nadrukowanym. Riviera właśnie już nas przyzwyczaja do tego, że na większości swoich deków od góry również ma taki jakiś obrazek. Nadaje to fajnej estetyczności tej desce plus fajnego takiego smaku. Jest to dobry dodatek do całego kompletu. Decha posiada camber leciutki oraz niewielki concave, dzięki czemu jeżdżąc na desce wydaje się, po prostu daje ona poczucie płynięcia po asfalcie. Płynne skręty połączone właśnie dzięki flexowi również robi się płynne skręty, po prostu dobrze wybiera wszelkiego rodzaju nierówności napotkane na trasie. Właśnie w połączeniu z kółkami Divine oraz trakami Paris, które standardowo montowane są tej dechy. Cały komplet spisuje się świetnie przy miejskiej jeździe, przy bujaniu się od krawężnika do krawężnika. Możecie być pewni, że na tej desce spokojnie wykonacie wszelkiego rodzaju podstawowe triki, szybciej, leciutko pojedziecie, plus będziecie się komfortowo czuli podczas płynięcia po chodniku w mieście. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania a propos tej deski lub innych desek z naszego asortymentu, piszcie śmiało, bardzo chętnie odpowiadam na wszystkie maile, za wszystkie bardzo dziękujemy. Subskrybujcie nasz kanał oraz oglądajcie nasze filmy. Longboardy kropka p l.